Czy, a właściwie jak założyć stronę w 3 minuty? O to zapytam panią Monikę Buchelt z WebWave.
Partnerem programu jest WebWave.
Dzień dobry, pani Moniko.
Dzień dobry.
To proszę powiedzieć, jak działa WebWave?
WebWave to oprogramowanie umożliwiające samodzielne stworzenie strony internetowej bez konieczności kodowania czy znajomości tajemnej wiedzy dotyczącej projektowania stron. Każdy, kto ma minimalne przynajmniej doświadczenie w jakimkolwiek projektowaniu graficznym, może być obsługa takiego prostego narzędzia jak Canva, czy chociażby tworzenie prezentacji nawet w PowerPoincie już jest czymś, co daje taką możliwość, żeby taką stronę stworzyć. I stronę można stworzyć szybko i bez właśnie konieczności współpracy z profesjonalistami, jak deweloperzy czy graficy. W WebWave stronę można stworzyć na trzy sposoby. Z AI jest to ścieżka najnowsza i najszybsza, pozwalająca wygenerować stronę już w 3 minuty i potem całkowicie ją dostosować. Dla osób, które nie przepadają za niespodziankami, mamy także możliwość dostosowania szablonów. WebWave oferuje ponad 100 darmowych szablonów, które są stworzone przez profesjonalistów, w pełni dostosowane do ekranów mobilnych i przekazane w ręce przedsiębiorców, którzy chcą stworzyć stronę dla swojego biznesu. Oraz opcja dla tych najbardziej czujących się pewnie w tworzeniu, czyli zaczęcie od czystej karty, czyli pełna swoboda projektowania od zera, od czystej strony.
Powiedzmy trochę więcej o tym, czym jest ten kreator WebWave AI, bo to teraz najpopularniejsze na rynku określenie do wielu czynności, które mogą ułatwić nam życie.
Na rynku kreatorów stron internetowych jako jedni z pierwszych wprowadziliśmy takie rozwiązanie pozwalające stworzenie strony z pomocą sztucznej inteligencji. Działa to bardzo prosto. Cały proces wygląda tak, że wystarczy wpisać prompt, czyli tak naprawdę opis. Jaką stronę chcemy uzyskać, trochę opisać swój biznes, na przykład podać nazwę, lokalizację, trochę opisać naszą ofertę. Następnie AI zaproponuje trzy wersje strony, które jego zdaniem są najlepsze, najbardziej odpowiadające do tego opisu, który zaproponowaliśmy w prompcie. Wybieramy, która opcja podoba nam się najbardziej, czekamy około 3 minut, aż AI wygeneruje naszą stronę i można powiedzieć, że gotowe. Taka strona ma dopasowane treści, dopasowane zdjęcia, fonty, kolor, cały layout, to jakie są podstrony, wszystko jest dopasowane, już przemyślane przez sztuczną inteligencję, tak żeby pasowało właśnie do branży, do naszego biznesu, który opisaliśmy w prompcie. Strona oczywiście jest stroną naszą, stroną użytkownika i można każdy element dostosować. Można nie tylko zmieniać warstwę taką stylistyczną za pomocą zmiany palet czy par fontów, ale także wnikać po prostu w layout i zmieniać każdy element układu, przesuwać z pełną dowolnością, którą gwarantuje właśnie nasze oprogramowanie, nasz kreator, który jest inspirowany programami graficznymi. Więc oznacza to, że właśnie jest swoboda rozmieszczania elementów, możliwość pracy na warstwach, co daje łatwy sposób na edytowanie strony. AI oczywiście w WebWave nie jest tylko W tym procesie samego generowania, ale naszym celem jest i realizujemy już ten cel, jest to, żeby AI było tak naprawdę częścią całego ekosystemu WebWave, czyli żeby pomagało użytkownikowi na każdym etapie tworzenia strony, na którym tylko może. Wiemy, że AI jest przyszłością i chcemy, żeby nasi klienci mieli możliwość z tej przyszłości korzystać już teraz tak naprawdę. Co to też oznacza w praktyce? Czyli kiedy strona powstanie, nieważne w jaki sposób została ona stworzona, czy jest to strona stworzona z AI, czy z szablonu, właśnie w ten bardziej tradycyjny sposób, można wymieniać sekcje, dodawać nowe sekcje, korzystając już właśnie z AI. Można dodawać nowe podstrony, także generować je z AI, ale także w zakresie tworzenia treści. AI również jest u nas wykorzystywane. Mamy dwa narzędzia, AI Writer i SEO Writer. AI Writer może stworzyć dowolną treść na stronie od nagłówków przez jakieś slogany czy po prostu teksty, a SEO Writer jest już narzędziem wykorzystującym sztuczną inteligencję, ale stworzonym z myślą o SEO i tworzy zoptymalizowane artykuły blogowe na podaną frazę kluczową przez użytkownika. Więc AI pomaga i w tworzeniu strony, ale strona jest dopiero początkiem, więc pomaga też w całym tym procesie rozwoju biznesu i korzystania właśnie z digital marketingu w tym, żeby swoją firmę rozwijać.
Bardzo dużo wiedzy. Ale to ja jeszcze troszeczkę może cofnę się taki jeden, dwa kroki do tyłu. Czy dzisiaj jeszcze trzeba tłumaczyć, po co przedsiębiorcy jest strona internetowa i czy takie założenie to jest bardzo duży nakład środków, czasu? Czy przedsiębiorcy już to wiedzą?
Część wie, część jeszcze być może nie ma tej świadomości, ale sądzę, że ta świadomość jak najbardziej rośnie, co widzimy po tym, jakie jest zainteresowanie w ogóle naszym produktem, ale też rozwiązaniami właśnie takimi bardziej współczesnymi, jak no właśnie AI, bo jeśli spojrzymy na strony generowane przez naszych klientów, to na rynku polskim 40% tych stron jest stworzonych właśnie z pomocą AI, na rynku zagranicznym aż 60%, więc zainteresowanie jest duże i sądzę, że ta świadomość rośnie. Ale ogólnie trzeba to zawsze jeszcze powtarzać, że strona jest potrzebna. Strona to jest tak naprawdę przystanek dla biznesu w świecie digitalowym. Jeśli ktoś chce wykorzystać właśnie kanały cyfrowe do tego, żeby pozyskiwać klientów, żeby budować rozpoznawalność swojej marki, budować swoje wpływy, to strona jest konieczna. Z WebWave tak naprawdę można stworzyć od strony bardzo prostej, która będzie tylko wizytówką, która można sobie wrzucić do niej link w bio na Instagramie albo podlinkować w swojej wizytówce Google'owej, żeby po prostu zbudować większy autorytet i wiarygodność. To też jak najbardziej można z WebWave zrobić, po takie właśnie bardziej rozbudowane strony, czy nawet sklepy internetowe, które już będą nie tylko wizytówką, ale też całym narzędziem tak naprawdę do tego, żeby pozyskiwać ruch, pozyskiwać klientów i powiększać swoją bazę odbiorców. Kreatory sprawiły, że jest to rozwiązanie tanie i no właśnie dostępne, bo nie potrzeba już współpracować z agencją czy z freelancerem, można to zrobić samodzielnie.
Mówiła Pani o tych różnych ścieżkach, no i o tym, że AI prowadzi nas też przez to, nie tylko samo zaprojektowanie strony, ale też dostosowanie do SEO, przygotowanie pod nią treści. No dobrze, no ale jeśli ktoś się pogubi, bo nie do końca czuje się pewnie w tym świecie to może skorzystać z jakiejś pomocy?
My jako WebWave mamy świetny dział supportu, dział wsparcia. Jesteśmy dostępni na różne sposoby. Można do nas pisać na czacie, gdzie średnio odpowiadamy w 18 sekund. Można kontaktować się z nami mailowo, telefonicznie, a nawet umówić na półgodzinną darmową konsultację, kiedy można omówić dowolny aspekt swojej strony. I niekoniecznie ta konsultacja musi być też z naszego doświadczenia, jak widzimy, czego one dotyczą. Niekoniecznie jest to rozmowa o problemie, ale czasem nawet szukanie jeszcze nowych sposobów, co można zrobić, żeby strona jeszcze bardziej pomagała właśnie w rozwoju biznesu, jeszcze bardziej spełniała jakieś cele, które są założone. Więc to wsparcie jest i jest to wsparcie, co ważne, ludzkie i po polsku. My bardzo lubimy AI i wierzymy w moc AI i wsparcie AI na czatach jest u nas w godzinach nocnych, ale w ciągu dnia jak najbardziej można porozmawiać z człowiekiem, który przyjrzy się każdej sprawie i rozpatrzy ją indywidualnie i pomoże po prostu.
Mhm. Dobrze, jeśli jakiś przedsiębiorca, przedsiębiorczyni nas oglądają i sobie pomyśleli, kurczę, rzeczywiście to już jest ten czas, bo może tracę klientów albo mam szansę pozyskać nowych i chcę tą stronę internetową, to co musi przygotować? Czy musi znaleźć jakichś specjalistów, którzy jej będą jeszcze, czy jemu podpowiadali?
Jedyne, co trzeba wiedzieć, na jaki temat chcemy stworzyć stronę, zazwyczaj jest to po prostu prosta odpowiedź, czego dotyczy mój biznes albo czego ma dotyczyć moje portfolio, bo tego typu strony też mogą być. I co chcemy osiągnąć i to wszystko. To jest wiedza, która zdecydowanie wystarczy. Te informacje potem można wpisać prompt, jeśli wybiera się ścieżkę AI-ową, albo po prostu uwzględniać podczas szukania szablonu i tworzenia już samodzielnie tych treści. Nie potrzeba tutaj współpracy z żadnymi deweloperami, programistami, grafikami. Wsparcie, tak jak już też mówiliśmy o tym przed chwilą, jeśli będzie potrzebne, to my jako WebWave też je zapewniamy.
Czyli z tego, co pani mówi, no to każdy może sobie założyć stronę sam.
Tak, dokładnie.
Drżyjcie informatycy. No dobrze, to przejdźmy do tego, jak tą stronę założyć. Ja poproszę panią, żeby pani pokazała i podpowiedziała też, jak technicznie w dobry sposób, najbardziej optymalny założyć stronę.
Oczywiście, z przyjemnością.
Jesteśmy na państwa stronie internetowej. Tutaj trzeba się zalogować, zarejestrować, założyć jakieś takie proste konto, które będzie nas później prowadziło.
Założenie konta jest w pełni darmowe, każdy może to zrobić i przetestować narzędzie. I po założeniu takiego konta bądź zalogowaniu jesteśmy przeniesieni do tak zwanego panelu webmastera, czyli takiego dashboardu, miejsca, skąd kierujemy, zarządzamy naszymi stronami. I tutaj jest piękny fioletowy przycisk strona z AI. Wystarczy nacisnąć i pojawia się ten pierwszy ekran, o którym mówiłam, czyli miejsce, gdzie wpisujemy nasz opis. Czyli tutaj trzeba wpisać teraz krótki opis swojej działalności, opisać, jakiego typu stronę chcemy stworzyć.
W tych informacjach rozumiem, że podajemy, jaki biznes prowadzimy, ale też jaka estetyka nas interesuje, jakie na przykład mamy kolory firmowe, jeśli one są jakieś.
Tak. Tak, jeśli chcemy podać, już mamy takie informacje jak właśnie kolory brandowe, to możemy je też tutaj podać i wtedy AI je uwzględni. Ja na ten moment z takich szczegółowych informacji wpisałam elegancka, żeby Zostało to oddane na stronie. Oczywiście, jeżeli chodzi mi o cukiernię, nazwę tej cukierni i lokalizację i te wszystkie informacje zostaną uwzględnione w tekście. Żeby też jeszcze dać takie wyzwanie naszemu AI, podam, co oferujemy, żeby to się też znalazło na stronie. Oferujemy ciasta i torty na zamówienie. Dobrze. I teraz klikamy przejdź dalej.
I takie dwa zdania wystarczą do tego, żeby założyć stronę internetową.
Wystarczą, wystarczą.
No rzeczywiście.
Teraz AI tworzy trzy propozycje. Strony, które właśnie zdaniem sztucznej inteligencji najlepiej będą pasowały do tego opisu. Możemy tutaj sobie podejrzeć układ takiej strony. Tutaj są już też przykładowe zdjęcia. Oczywiście wszystko będzie można potem dostosować. Do mnie, szczerze mówiąc, w tym momencie bardzo przemawia ta wersja środkowa. Więc kliknę na nią i teraz przejdę dalej, klikając generuj stronę. Otwiera nam się w tym momencie nowe okno i tworzy się tutaj strona. I za chwilę będziemy mogli obserwować cały proces generowania strony, który zajmie około 3 minut. Otwiera nam się teraz kreator. Tutaj na początku są też wskazówki już dotyczące na przykład SEO i tego, co można w kreatorze zrobić.
Czyli od razu osoba, która zakłada stronę internetową, ma też dawkę wiedzy, może sobie dodatkowo pogłębić, czy też zastanowić się nad tym, jak jeszcze ulepszyć stronę pod względem właśnie SEO, czy...
Tak. Dokładnie, dokładnie. Jest to dla nas bardzo ważne, żeby naszych użytkowników, naszych klientów uzbroić nie tylko w narzędzia, ale także w wiedzę. Jest to dla nas niezwykle istotne. I tutaj już rozpoczął się cały proces generowania strony. Jak widać, możemy obserwować, jak to wygląda. Możemy też zobaczyć, jakie już podstrony zostały wybrane, ponieważ AI właśnie też biorąc pod uwagę branżę i to, jakie są potrzeby tej branży, jakie mogą być potencjalne właśnie takie cele biznesowe, które chcemy zrealizować na tej stronie, dobiera też w ten sposób odpowiednie podstrony. Czyli właśnie tutaj, jak z tego, jak rzuciłam okiem, jest już na przykład podstrona z ofertą i cennikiem, coś, co chcielibyśmy znaleźć na stronie cukierni, więc
Czyli też to, co pani tam wpisała w tym zdaniu, także oferujemy te ciasta, torty, to tutaj już będzie uwzględnione.
tak. Tak.
No ja powiem, że to jest kreator dla niecierpliwych, bo jak patrzę, to rzeczywiście on tak szybko działa, że jakbyśmy pracowali z informatykiem, to pewnie nie byłoby tak szybko.
Ten proces zazwyczaj trwa nieco dłużej, kolejne spotkania, omawianie wersji, no trochę się to przeciąga. Nie chcę też tutaj jakoś dyskredytować, czy po prostu zniechęcać do takiej współpracy, bo dla niektórych projektów jest to najlepsze rozwiązanie nadal oczywiście, ale dla...
No wiadomo, że jak ktoś ma bardzo rozbudowany serwis z wieloma potrzebami, które ma zapewnić do tego, żeby klienci mogli z niego skorzystać, no to jeszcze AI pewnie nie do końca tu będzie najlepszym rozwiązaniem, ale dla wielu firm, które no właśnie nie potrzebują nie wiadomo Jakich, jak to się ładnie mówi, wodotrysków, a potrzebują mieć estetyczną stronę ze wszystkimi informacjami.
Tak. Oczywiście. Tak. Tak, estetyczną, funkcjonalną i taką profesjonalną, bo czasem właśnie jeśli samemu się nie siedzi w tym temacie, no to czasem ciężko nawet sobie wyobrazić, co tak naprawdę na tej stronie powinno się znajdować i podjąć taką odpowiednią decyzję, że to właśnie to jest ta podstrona, to jest ta sekcja. Tutaj AI nawet też można wykorzystać trochę jako takie źródło inspiracji. I strona gotowa.
Słodkie marzenia Warszawy.
Dokładnie, możemy zacząć od podglądu strony, żeby sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jak widać, ta Warszawa jest uwzględniona, podałam lokalizację, nazwa firmy Lukier też jest, więc to już nam tak naprawdę nie musimy już tego wpisywać ręcznie, to już jest. Ta strona jest dopasowana. Więc tutaj mamy oczywiście odpowiednie zdjęcia, które pasują tematycznie. Mamy kolejne sekcje, gdzie jest opisane, dlaczego my, świetna sekcja do tego, żeby budować zaufanie klientów. Opcja, żeby skontaktować się z firmą, jak przejdziemy właśnie na podstronę z kontaktem. Widać też wszystkie buttony oczywiście są funkcjonalne. I tutaj mamy mapkę, gdzie wystarczy tylko ustawić nasz prawdziwy adres. Jest funkcjonalny formularz. W ten sposób klienci też mogą się skontaktować. Przejdźmy jeszcze na tę podstronę z ofertą. No i mamy torty, ciasta, to co wpisałam. Jakby ktoś chciał wpisać więcej, już ma te konkrety, tak najbardziej może i AI też to uwzględni. Tutaj mamy też cennik.
Rozumiem, że to wszystko jesteśmy w stanie sobie edytować, zmieniać, wprowadzać swoje nazwy.
Tak. Oczywiście. Tak. Mogę tutaj nawet pokazać, że u nas tort specjalny, zakładając, że o, mamy, od razu wyskakują nam też pop-upy informujące, jak co zrobić. Na ten moment to pominę, ale tak jak powiedziałam, każdy element możemy tutaj edytować. Załóżmy, że nasz tort kosztuje 200 zł. Więc nie tylko jeśli chodzi o samą treść, ale także ustawienie produktów. Ja tutaj mogę tym elementem przesuwać swobodnie. On jest tutaj powiązany, to są już takie elementy. Nie chcę też wchodzić w szczegóły samego tego procesu projektowania, ale jak widać, ta swoboda przemieszczania elementów jest bardzo duża.
Mhm.
Przejdę jeszcze ponownie na stronę główną. Szybkich sposobów też na dostosowanie tej strony, bo kiedy tutaj wejdziemy w ustawienia, możemy na przykład zobaczyć opcje różnych palet kolorów i sobie także z nich wybierać, jakie te jeszcze tak naprawdę AI nam zastosowało i w ten sposób te kolory się zmieniają na całej stronie. Jeśli chcemy wstawić własne kolory, nic nie stoi na przeszkodzie, można tutaj po prostu dostosować każdy też z tych kolorów, wstawić te brandowe, jeśli się ich nie wpisało wcześniej. Więc każdy element jest oddany w ręce użytkownika. Strona zrobiona z AI jest i tak stroną klienta i może z nią zrobić co tylko chce, tak ją zedytować, żeby oddawała w pełni wizję użytkownika.
Mhm. Jeśli już wygenerowaliśmy stronę, jeśli już spersonalizowaliśmy ją, trudne słowo, do tego, jak chcemy właśnie te kolory, czy jakieś zdjęcia, czy cennik, no to mamy prosty przycisk publikuj i strona jest w sieci.
Tak, tak. Dokładnie. Tak, wystarczy opublikować. W WebWave stronę można opublikować za darmo, ale jest to wtedy strona w subdomenie WebWave. Jeśli komuś zależy na tym, żeby móc podłączyć własną domenę, no a na tym nam zależy, bo to nasz adres w sieci, I też skorzystać z szeregu innych jeszcze benefitów, no to tutaj mamy dla klientów plany premium, czyli nasze plany subskrypcyjne. Stronę można mieć już od 33 zł miesięcznie. Od takiej ceny zaczyna się najtańszy plan i jeszcze dla użytkowników przez pierwsze 7 dni mamy 50% zniżkę, więc wydaje mi się, że ta cena też zachęca.
Łatwość zrobienia strony i cena, myślę, że to dlatego tylu użytkowników i tylu chętnych klientów jest na to rozwiązanie. Jak widzicie Państwo, warto skorzystać, jeśli ktoś jeszcze nie ma swojej strony, albo ktoś ma, ale chciałby odświeżyć, mieć nowoczesną, dobrze funkcjonującą pod względem SEO stronę, no to to jest bardzo ciekawe narzędzie do przygotowania takiej strony. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Partnerem programu był WebWave.